Ten mężczyzna znalazł na ulicy monetę. Z tą monetą poszedł zagrać na automacie. Gdy tylko wrzucił ją do maszyny i nacisnął przycisk, od razu trafił jackpot za pierwszym razem. Właściciel sklepu patrzył na niego ze zdumieniem. Mężczyzna zebrał wszystkie swoje pieniądze i odszedł. Potem spróbował innej gry. Tym razem musiał odnaleźć damę spośród trzech kart. Postawił $100 na jedną kartę. Mistrz gry odwrócił kartę i rzeczywiście była to dama. Jego pieniądze natychmiast się podwoiły przy pierwszej próbie. Mistrz gry poprosił go o kolejną rozgrywkę, a mężczyzna przyjął wyzwanie. Mistrz przetasował karty, a mężczyzna uważnie obserwował. Następnie mistrz powiedział: teraz wybierz jedną kartę. Tym razem mężczyzna postawił 500 na ostatnią kartę. Mistrz gry był podenerwowany, bo znowu była to dama. Rozzłościł się i zaproponował kolejne starcie, ale tym razem, gdy karty były tasowane, mężczyzna w ogóle nie zwracał uwagi. Po zakończeniu wybrał środkową kartę i ku zaskoczeniu wszystkich to również była dama. Mistrz gry wpadł w szał i uciekł bez wypłaty. Następnie mężczyzna spróbował trzeciej gry. Tym razem odbywały się wyścigi psów. Kupił bilet i postawił na psa numer 1. Jego pies prowadził. Obok siedział dziadek, który właśnie przegrywał. Postawił na psa numer 7. Mężczyzna zaproponował, aby się zamienili biletami. Staruszek z radością się zgodził. Jednak wylała się szklanka wody, powodując zwarcie. Kamery zgasły, a wszystkie psy zaczęły wąchać kamerę. Ostatecznie wygrał pies z numerem 7. Staruszek był zaskoczony, a mężczyzna także zdezorientowany. Próbował przegrać, ale znowu wygrał. Następnego dnia miał lot na Bahamy. Jednak w tym samym czasie wygrał znów na loterii. Z tego powodu spóźnił się na swój lot. Kiedy dotarł do biura, usłyszał wiadomość. Samolot, którym miał lecieć, rozbił się. Wszyscy pasażerowie zginęli, a niezwykłe szczęście tego mężczyzny po raz kolejny uratowało mu życie.